Na jeden to Schodzę na drugim, to
Winda niestety uległa awarii. Awarii. Patrzcie sami. Wciskam, nic się nie dzieje. To samo jest w kabinie. Tutaj to drzwi jak najbardziej są zareglowane. No winda stoi równo na piętrze zero. To oczywiście to jest przystanek Piłsudskiego-Targowa, jakby co, w Łodzi. Widać, nie da się nic zrobić. Dobra, no to przejdziemy sobie. Jeszcze raz zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie. Patrzcie sami. Popatrzcie sami. Dobra. Spróbujemy się dodzwonić do konserwatora. Nie działa, ona, ona nie działa, ona jest zepsuta. Właśnie próbowałem, właśnie chcę zadzwonić do konserwatora. Ona nie działa. Ale można rozsunąć ją ręcznie. Tak, o. Właśnie zaraz zadzwonię do konserwatora. Zadzwonię, zadzwonię do, konser do konserwatora, zaraz zadzwonię. Do konser zaraz zadzwonię do konserwatora.
Dobra, zasunę. Patrzcie, nic się nie dzieje. Dobra, dzwonimy do konserwatora, o ile to jest możliwe. Nie da się niestety. O, dźwig już niestety. Oczywiście konserwuje firma Kone. Kiedyś konserwował ją Schindler, a teraz konserwuje Kone. Nic nie działa, no a tutaj... O! Czy tutaj... No tutaj to chyba już się niestety nie da rozsunąć. Dobra, coś takiego wam pokażę. Dobra, no to wysiadamy stąd. Dobra, jak zgłoszę awarię, jak skończę nagrywanie. Dobra, wysiadamy stąd. Oczywiście da się ją rozsunąć, bo drzwi są odryglowane. No, bo tutaj śniegu trochę nasypało, jak widać. Popatrzcie sami, no wciskam, nic się nie dzieje, no. Taka sytuacja z awarią windy. No niestety do konserwatora już nie można się niestety dodzwonić przez dzwonek. Jedyne co można to tylko przez telefon. A ja teraz jestem w trakcie nagrywania. No niestety, moi drodzy, nic z tego. Patrzcie. Minus jeden nie działa. Zero nie działa. Drzwi nie można otworzyć ani zamknąć. Dzwonek działa, ale niestety już do konserwatora nie da się dodzwonić. Dobra, no to to było tyle w tym krótkim filmie. Pozdrawiam was. W tym filmie była awaria windy Schindler pięć pięć zero zero na przystanku Piłsudskiego Targo, Targowa w Łodzi. Czekajcie, tylko to rozsunę. Dobra, teraz ją zasunę. Dobra. No to już zaczynam zgłaszać tą awarię. Żegnam się z wami. Cześć.